Let me make your body talk.
Cześć, z tej strony BetPay. Bitwa dosłownie przed minutą rozegrana, ale myślę, że końcówka jest na tyle emocjonująca, że postanowiłem ją pokazać. Czołg jagdtiger, niedawno przeze mnie kupiony, już tutaj pozmieniam. Długo zwlekałem z zakupem tego czołgu, naprawdę bardzo długo. Ale jakoś tak ostatnio mnie naszło, kupiłem go i jestem naprawdę strasznie zadowolony. Jak widać, za mną właśnie jedzie praktycznie ten sam kadłubek, tylko z innym działem i silnikiem. Bardzo dobrze rozjechała się moja drużyna. Wszyscy, powiedzmy, na każdą stronę. Tutaj jedzie dana grupa czołgów, na środek tak samo. Na prawą stronę również. No i cel był taki, podjechać sobie pod E2 i ostrzeliwać tamte czołgi. Zobaczymy, jak to się uda. Mam tutaj jeszcze stokowe działo, to jest działo z Jagdtigery drugie, z Jagody dwójki. O 490 damage'a i penetracji 246. WZ już zabija LTTB. Bardzo dobrze. Na złocie to działo ma 311 penetracji, na odłamkowo burzących 65 penetracji oraz 630 uszkodzeń. Wożę na nim lornetkę, skupiaczkę i dosyłacz. Mapa oczywiście klasztor, szansa na wygraną 43%, chociaż na żywo już skoczyła nam do 50%. Jadę na lewą stronę z Panterą 8.8, z tego co wiem chyba najnowszy czołg premium albo FCM. No, jakoś ostatnio wprowadzony. T30, jagdtiger i E75. Z T30 będzie wspaniała współpraca, co zresztą potem zobaczycie. Lorka już została wyspotowana i tutaj się na nią czaiłem. I popełnię ogromny błąd, praktycznie mogłem przegrać przez to całą bitwę. No już was uprzedzę, że bitwa została wygrana. T30 wjeżdża na klasztor i tutaj postanowiłem się na nią wychylić, oddać strzał, ale już E75 na mnie patrzy. Strzał za 411, silnik uszkodzony, musiałem oczywiście naprawić. No i czołgi po kolei wjeżdżają, znowu dostałem od KW4, tym razem nawet nie zdążyłem oddać strzału. No i tak pozbyłem się prawie 800 HP. Ba, 1000 HP. Przeszło. Kolejny strzał od KW4 ze złota mnie przebija w górną płytę. No ciekawa sprawa. Ogólnie górna płyta ma po całej całości 250 pancerza. Naprawdę jest bardzo dobra. Przód, oczywiście wszystko w dolną płytę wchodzi, aczkolwiek tym czołgiem powinno się grać tylko na górę. No jak widzicie, odbija. To niestety nie udało się trafić tego KW4.
Już straciliśmy 3 czołgi, kiedy oni ledwie ISU. Postanowiłem tutaj pomóc bardziej T30 z tymi dwoma czołgami, ale jeszcze uda się oddać strzał w T30 i strzał 548. Naprawdę, jako że to jest stokowe działo, już nie mogę się doczekać tego wymaksowanego. Jeszcze strzał na ślepo, żeby się upewnić, czy czasem tam jeszcze nie stoi na gąsce. T30 dzielnie walczy jeszcze z dwoma czołgami, z pełnym katekiem i E75. Przy okazji pozdrawiam właśnie Bartka, bo wspaniała współpraca była między nami. Co prawda bez komunikacji, ale sytuacja się zmienia cały czas, już jest 4 do 6 dla przeciwników. Straciliśmy środek, został tam jedynie 90, ale dała radę sobie z T30. Tymczasem ginie jagdtiger. Jesteśmy już tutaj tylko w trzech. Pantera dużo nie zrobi niestety. Środek już całkowicie opanowany przez przeciwników. No tutaj wyłapałem właśnie za 542 od Tiger, od E75 i zostało mi 84 HP. Przeciwników jeszcze dużo, a nas coraz mniej. Wiedziałem, że zaraz tutaj wyjedzie Lorka. Już miałem nadzieję, że Pantera troszkę lepiej zagra. No zresztą zobaczycie, co się zaraz stanie. Przeciwnicy pomału atakują nas. Szukałem przestrzału na T37, no ale niestety się nie udało. I zostaliśmy już we dwójkę. Na Lorkę, która ma 136 HP i E75, który ich ma 1450. I tutaj popełniłem gigantyczny błąd. Już myślałem, że to zginę. Za szybko strzeliłem, właściwie za późno. Chciałem, żeby ten strzał był pewny. Ogromny błąd. Gdyby nie ta T30, która wspaniale opierała się E75, myślę, że już by było po mnie. Zostało nas trzech na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem czołgów. Sytuacja jest coraz gorsza. Postanowiłem tutaj zraszować tą lorkę. Bałem się, że jeśli E75 zabije naszą T30, która nie ma wymaksowanego działa i jest też już jej zostało 27 HP. Właśnie E75 wyjedzie mi na plecy. No i zostało nas dwóch na 7 przeciwników. Już sześciu, bo Lorka nie zdążyła oddać strzału. Tymczasem E75 odbija się z tego, co widziałem, od T30. T30 Bartek kończy E75. Zostało już tylko 5 przeciwników, no kilku i aż.
Tutaj zobaczycie również zgranie pomiędzy nami. Powtóreczka przycina. Ok, teraz powinno być dobrze. Nie wiedziałem, skąd tutaj może wyjechać przeciwnik, czy z dołu, czy z góry. Wiedziałem, że T34 stoi w tym miejscu, to raczej pojedzie tędy, ale właśnie jedzie T37, odbił się od boku i pomoc T30. T30 zabija. No i zostało już ich tylko czterech. Tutaj myślałem właśnie, że T34 już pomału będzie podjeżdżać pod tę stronę. Nie kapują bazy, co dla nas było bardzo dobrym rozwiązaniem. Wyjechała T30, szybki strzał. Całe szczęście wszystkie czołgi praktycznie były na strzał. Więc naprawdę mieliśmy też duże szczęście. Obawiałem się, że jeszcze tutaj może wjechać prototype. Ale w tym momencie za sekundę lub dwie, trzy, właśnie. Wjeżdża czołg na kapa. Więc postanowiliśmy tutaj z Bartkiem postarać się odbić. Oczywiście pogratulowałem Bartkowi i przy okazji podziękowałem za, że mnie uratował przed T37. Nie wiem, czy zdążyłbym się obrócić. Bitwa nie jest specjalnie dobra, jak na razie mam 2,5 tysiąca damage'a, 1900 WN8, 3 fragi. Tortoise zabija T30. Zostałem sam w 84 HP na 3 czołgi. Tortoise na dobicie, Prototype na dobicie oraz prawie pełny T68, T69. I tutaj ciekawy strzał. On mnie nie zobaczył, ja strzeliłem z dosyć bliskiej odległości. Widziałem jego zarys, no nie wiem, czy miał coś uszkodzone, czy nie. Ale całe szczęście ten strzał bardzo zdezorientował Tortoise'a. Zobaczycie, gdzie się będzie patrzył. Myślę, że on spodziewał się mnie gdzieś na klasztorze. O właśnie, patrzcie, gdzie się patrzył. No i strzał. Udało się zabić Tortoise'a. Piąty frag. I został T69. Nie miałem zielonego pojęcia, gdzie on się może znajdować. Postanowiłem przełączyć na złoto, ale jednak złote pestki czasem nie wchodzą. Dlatego odmieniłem na standardowe przeciwpancerne. Nie mówiłem o załodze, mam tutaj chyba 3, prawie czwarty perk. Załoga, mam na nim kamuflaż, naprawa, braterstwo broni oczywiście, żarówka również to jest podstawa.
Załoga ogólnie z Jagdtigera 8.8, przekwalifikowałem go i pytam się właśnie kolegów z mojej drużyny, czy wiedzą, gdzie jest T69. Nie miałem pojęcia, skąd mnie może zajechać, ale tak pomyślałem, że jeśli on był tutaj, w tym miejscu, powiększę wam mapę, o właśnie, że teraz spróbuję nas objechać. Odbiłem pierwszy strzał, ja za to oddałem za 505. Kolejny strzał nie trafił T69, 470, nadal mam 84 HP. Staram się jak najbardziej skontować i teraz myślicie, że koniec, no ale niestety się odbiłem. W tym momencie po prostu myślałem, że dostanę zawału. T69 miał jeden nabój. W tym momencie chyba zaczął przeładowywać na złoto.
5 minute warning.
Też nie wiedziałem, czego się mogę od niego spodziewać. Czy on mnie objedzie od strony środka, czy jednak będzie tutaj. Spodziewałem się go właśnie od środka, ale jednak znalazł się tutaj. Całe szczęście odbija się od górnej płyty. Postanowiłem mocno przycelić. No i szósty frag, 4000 damage'a i przechodzimy do podsumowania. Oto i podsumowanie: 9195 expa, specjalista, obrońca i Spartanin, odznaka mistrzowska pierwszej klasy, 4000 damage'a. Zapomniałem wspomnieć, że zrobiłem na tej bitwie 3900 WN8. No i zrobiłem tam jakieś misje. Dalej, dokładnie 2226 expa, T30 również zrobiła 4, no. Szliśmy naprawdę łeb w łeb. No i raport szczegółowy. 51 tysięcy zarobku, 19 tysięcy na czysto, uszkodzenia zablokowane przez pancerz 1500, oddane strzały 16, przebicia 12. Nie jest to jakiś rewelacyjny wynik, na pewno znajdzie się wiele lepszych, ale postanowiłem wam pokazać tą bitwę, zwłaszcza ze względu na końcówkę, ponieważ na 84 HP, jeśli dobrze pamiętam, a T30 na 26 wygraliśmy sami na 7 pojazdów przeciwnika. I to tyle, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!